Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś szósty odcinek świątecznego poradnika prezentowego. Jest to już ostatni mój film z tej serii, czyli polecajki prezentowe na święta. I dziś chciałbym polecić Wam na prezent film Willow. Jest to klasyka gatunku przygody oraz fantasy, wydane w 4K Ultra HD. Jest to wydanie z polskimi napisami oraz dubbingiem. Świetne wydanie, oglądałem kiedyś ten film w latach 90., jeszcze na VHS-ach. Naprawdę świetny film. Polecam na prezent. Wesołych świąt życzę. Pozdrawiam moje filmy.